Witajcie, moi drodzy, z tej strony Kaczmar. Witam was w kolejnym odcinku Geek Factor News, długim, pierwszym po długiej przerwie, no święta, Nowy Rok to była po prostu masakra. Witam was bardzo serdecznie, życzę wam wszystkiego dobrego na Nowy Rok, mam nadzieję, że Sylwestra i święta spędziliście bardzo, ale to bardzo pozytywnie. Przechodzimy do newsów, zaczynamy tradycyjnie od ogłoszeń parafialnych. W ogłoszeniach parafialnych za dużo do powiedzenia nie mam. Mam natomiast do powiedzenia coś takiego, że będzie teraz na kanale dużo topek. W zeszłym, w niedzielę wieczorem chcieliśmy z Gambitem wrzucić top 10 gier z 2016 roku, które nagraliśmy razem. Niestety już tu na kanale umieściłem filmik, w którym tłumaczę, że nie udało mi się zmontować mojego jakby materiału, więc w związku z tym nie jest to niemożliwe do powtórzenia, do naprawienia, więc jedyny materiał, jaki jest, no to ten, który jest u Tomka, który jest de facto u Tomka do Gambita na kanale, który gorąco polecam oczywiście. Oczywiście jest to dokładnie to samo, co byłoby u mnie, no tylko tam, no po prostu nie wiem, no nie ma intro, powiedzmy Geek Factor TV, jest po prostu ten odcinek, ale gorąco Was zachęcam, żebyście to zobaczyli, jeżeli Was to interesuje, a jeżeli już to widzieliście, to napiszcie, co sądzicie. Jestem bardzo ciekawy Waszych opinii. No ale tak sobie pomyślałem, że jest mi mimo wszystko, pomimo tego, że Tomek odwalił kawał solidnej roboty z montowaniem tego, to jednak i tak jest mi trochę przykro, że nie ma nic takiego podsumowującego u nas na kanale. W związku z tym dwie rzeczy się wydarzą. Jedna rzecz to będzie top takie od 15 do 11, czyli moje gry, które mi się najbardziej podobały w tym roku, ale od miejsca jakby 15 do 11. Bo top 10, czyli od 10 do 1 widzicie u Tomka, u nas możecie zobaczyć moje, przynajmniej osobiste, od 15 do 11, bo moim zdaniem w tym roku było naprawdę dużo gier i fajnie byłoby powiedzieć o niektórych grach, które nie zmieściły się na tej ścisłej dziesiątce, natomiast i tak moim zdaniem są bardzo fajne. Oprócz tego Magot zrobi sam swoje top, znaczy sam, ja będę siedział obok niego i komentował jego dziwne różne wybory. Zrobi swoje top 5, nie robi top 10, ponieważ jak sam stwierdził, no nie grał, jak zresztą zobaczycie gry na kanale, tak, on raczej nie grał, z tego co wiem, chyba to nie grał w jakieś inne gry z tego roku zwłaszcza, niż te, które recenzowaliśmy, więc sami możecie zobaczyć i w ile gier Magot zagrał w tym roku. Więc on sam stwierdził, że jakoś tak to top 10 to będzie takie mocno naciągane w jego wypadku, więc zrobi sobie top 5 gier z 2016 roku według Magota.
Oprócz tego inne topki, których się możecie spodziewać, no to to, co już obiecałem, to będzie top 10 gier wszechczasów według mnie, czyli moje ulubione 10 gier i ulubione 10 gier Basi. To na pewno, to też będzie nagrane jakoś w miarę niedługo. Nadrabiam zaległości z recenzjami, będą recenzje Wieku Złodziei, będą recenzje gier autorstwa z ilustracjami Andrzeja Mleczko, będzie horror Warkam, gra karciana, będzie się działo, a jeszcze jadą do mnie gry, na które też czekam, które też chcę bardzo zrobić, więc generalnie będzie z czego wybierać. To tyle, jeśli chodzi o ogłoszenia parafialne, przechodzimy do newsów. Newsy, moi drodzy, jak wiecie, powstaje w tej chwili, jest już na etapie montażu, bo z tego co wiem, zdjęcia się skończyły, Thor Ragnarok, czyli trzecia część filmu, trzeci film o Thorze, solo. Ale, nie wiem czy wiecie, to nie będzie tak do końca solo film Thora, ponieważ w tym filmie bardzo dużą rolę, z tego co słyszałem, to ma być spora rola, zagra Hulk. Nie, na pewno będzie to oczywiście Mark Ruffalo zagra Hulka, tylko nie wiadomo, czy w ogóle zobaczymy na ekranie Bruce'a Bannera, czy to będzie tylko i wyłącznie Hulk. Z tego co pamiętacie, ci, którzy nie wiedzą, uwaga, mały spoiler dla Avengers, spory spoiler, dla Avengers Age of Ultron, na końcówce Avengersów Age of Ultron Hulk odleciał gdzieś śmigłowcem i samolotem, ja się nie znam na tych rodzajach samolotów. Odleciał gdzieś i nie wiadomo gdzie, i nie wiadomo gdzie on teraz jest, no i ma się pojawić w tej trzeciej części Thora. Ale jakby tego było mało, to w tym tygodniu potwierdzili, że jeszcze inna postać ma się w tym filmie pojawić i tą postacią ma być Doctor Strange. Jeżeli oglądaliście Doktora Strange i zostaliście na scenie po napisach, to może to mieć dla was sens, że ten Doctor Strange się w tym filmie pojawi. Więc to jest taki, ale już teraz jest to oficjalnie potwierdzone, nie żadna tam plotka, nie, że to jest oficjalny news, który poszedł w świat. Czyli w Thorze Ragnaroku oprócz Thora zobaczymy Hulka i zobaczymy Doktora Strange, oczywiście w wykonaniu Benedykta, Cumberbatcha. Kolejny news. Ben Affleck jako Batman. Co do kinowego uniwersum DC, no to chyba wszyscy mamy jakieś tam swoje opinie. Ja nie jestem ani w tej grupie, która nienawidzi filmowego uniwersum DC, ale nie jestem też w tej grupie, jeżeli taka grupa w ogóle jest, która kocha ten świat. Moim zdaniem mają sporo rzeczy do dopracowania jeszcze. Jedną rzeczą, której moim zdaniem nie muszą dopracować, to jest Batman i w wykonaniu Bena Afflecka. Batman jest po prostu świetny. Ja go bardzo lubię i wiadomo, szykuje się solo film z Batmanem, w roli głównej oczywiście Ben Affleck. Film się będzie nazywał The Batman tylko, nie Batman, jak się tak dziwnie zaakcentowałem, The Batman. Nic więcej o filmie nie wiadomo. Wiadomo, że Ben Affleck tam jest współautorem scenariusza i pojawiły się donosy, że on ma niby to reżyserować, ale teraz wyszedł taki news, że to, że Ben Affleck wyreżyseruje najbliższy film o Batmanie, nie jest wcale pewne. Ben Affleck powiedział, że on by chciał, Ale jeżeli jego zdaniem scenariusz nie będzie na takim poziomie, na jakim mu zależy, to wtedy tego nie zrobi. Co moim zdaniem trzeba uszanować. Jeżeli spojrzycie na wszystkie filmy, które reżyserował Ben Affleck, czyli Gone Baby Gone, The Town, Miasto Złodziei to chyba było w Polsce, Argo, no i teraz ten najnowszy Live by Night zbiera akurat takie sobie recenzje, ale mówią, że i tak jest dobrze zrobiony, tylko fabularnie nie jest aż tak ciekawy jak poprzednie filmy Afflecka. No więc wiemy, że Affleckowi gdzieś tam zależy na tym, no więc też to będzie dla nas ciekawy sygnał, jeżeli zobaczymy, że będzie film The Batman, ale zobaczymy, że Ben Affleck go nie reżyseruje. To będzie dla nas też sygnał, okej, czyli nie doszli ze scenariuszem do takiego poziomu, na jakim zależało Affleckowi, więc może być to ciekawy sygnał. Kolejna rzecz, słuchajcie, Blade Runner 2049, film powstaje. W główną rolę gra w nim oczywiście Harrison Ford, ale oprócz Harrisona Forda pojawi się m.in. Ryan Gosling. I teraz możecie zobaczyć pierwszy trailer. Oczywiście nic totalnie o tym nie wiadomo. Nic tam nie mówi, nie wiemy dokładnie, jaka będzie fabuła, ale już macie pewien tam, możecie zobaczyć, jak to mniej więcej tam wygląda. Jest jedna scena, fajna, wszystko fajnie nakręcone. Zresztą słuchajcie, producent Ridley Scott to produkuje, nie reżyseruje, ale produkuje. Natomiast reżyserem jest Denis Jezus Maria, nie wymienię dobrze tego nazwiska, ale bardzo dobry reżyser, który wyreżyserował m.in. Sicario i Prisoners. Bardzo dobre filmy, więc myślę, że jest na co czekać. To jest Blade Runner, kliknijcie w trailer, kliknijcie tutaj w plakat, to zobaczycie trailer. Teraz przejdźmy do newsów. Wspomniałem o Benedykcie Cumberbatchu i tak wczoraj miał premierę z czwarty sezon Sherlocka, więc już można oglądać, tak tylko mówię. Dalej, Star Trek Discovery, jak już mówiłem nieraz, ten serial powstaje, już zaczynają tak konkretnie, tam zbierają całą obsadę. Ma się w tym roku podobno pojawić chyba ten serial, o ile nie pamiętam, o ile dobrze pamiętam, w drugiej połowie. Wiadomo, kto będzie grał główną rolę w końcu. Ta pani będzie grała główną rolę. Teraz uwaga, mogę źle wymienić jej imię, mam nadzieję, że się nie pomylę, to jest Sonequa Martin-green. Ona jest bardzo... Ona w serialu The Walking Dead gra Saszę. Sasha jest to postać, co do której, która ma pecha do facetów swoją drogą, ale Sasha jest to postać, co do której się musiałem trochę przekonać, ale jak się przekonałem, to mi się bardzo podoba. Więc oczywiście pojawiają się pytania, czy to, że ogłosili, że ta aktorka będzie grała główną rolę w serialu Star Trek, czy to przypadkiem nie jest jakiś duży spoiler, jeśli chodzi o jej postać w serialu The Walking Dead? Podobno nie. Ten news jak się pojawił, to było jasno powiedziane. Nie traktujcie tego jako jakieś tutaj, jako coś powiązanego. Absolutnie może grać główną rolę w serialu Star Trek i ciągle mieć dużą rolę w serialu The Walking Dead. Więc nie jest to żaden wyznacznik tego, co się miałoby lub nie z Saszą wydarzyć. No jest fajnie, ja jestem fanem, podoba mi się ta postać, więc jestem ciekawy, co ta aktorka może zdziałać, jak ma trochę więcej materiału i jest trochę więcej na niej skupione. Aczkolwiek to jest Star Trek, więc tam w dalszym ciągu będzie chodziło o całą ekipę, a nie tylko o główną postać.
Słuchajcie, Taboo jest to serial produkowany przez Ridleya Scotta, w którym główną rolę gra Tom Hardy. Serial pojawi się na stacji FX, co oznacza, że nie jest to może tak bardzo taka stacja jak HBO czy Showtime, gdzie jest dużo przeklinania, dużo, bardzo dużo krwi, jest dużo krwi, ale nie za bardzo dużo i nie ma, nie wiem, aż tyle nagości, że tak powiem, ale i tak jest to coś więcej niż taka standardowa telewizja, więc nie będzie to serial dla dzieci, to na pewno. Jest trailer do tego serialu, Taboo, jak klikniecie plakat, możecie go zobaczyć. Ja nic więcej o tym filmie, o tym serialu nie wiem, ja tak sobie podjąłem decyzję. Chcę zobaczyć ten serial, chcę zobaczyć pierwszy odcinek, wiedząc tylko tyle, co zobaczyłem w tym trailerze, bo wygląda to bardzo intrygująco. Fabuła wygląda dziwnie, bardzo mi się podoba ogólny wygląd tego wszystkiego. Tom Hardy jest po prostu rewelacyjny chyba jak zwykle, więc to nikogo specjalnie nie dziwi. Ale to jest Ridley Scott i Tom Hardy razem w serialu dla stacji FX, która wypuściła takie seriale jak Synowie Anarchii, czy Justified, czy The Shield. Więc to są tam raczej dobre seriale wychodzą z tej stajni. Dobra, słuchajcie, no to tyle jeśli chodzi o newsy tak naprawdę, bo to wszystko przechodzimy do Q&A. Q&A, moi drodzy, czyli miejsce, gdzie my możemy sobie porozmawiać, wy zadajecie mi pytania w komentarzach, a ja na nie odpowiadam w kolejnym odcinku. W zeszłym odcinku się pojawiło trochę tych pytań, znaczy ten odcinek to był 45, to był już chyba z 2 tygodnie temu, leciał jak nie 3, więc te pytania już są niektóre takie trochę przedawnione, no ale mimo wszystko mam nadzieję, że <laughs> zadowolą Was moje odpowiedzi. Arkadiusz Hartung, pytanie, czy masz informację, kiedy odbędzie się PortalCon w Gliwicach w 2017 roku? 28 stycznia. To tyle wiem. Trzewik to oficjalnie ogłosił tam na swoim tym live vlogu, że 28 stycznia, czyli ostatnia sobota stycznia w Gliwicach na Portalkonie się widzimy, bo w tej chwili plan jest taki, już jest tam, mam urlop zarezerwowany, Basia chyba też. Plan jest taki, że my jedziemy do Gliwic. Nie uda, Magot niestety nie da rady, tam żeśmy długo kombinowali, gadali, czy uda im się jakoś tam wszystko poukładać, żeby Magot też pojechał. Magot niestety nie da rady, ale ja i Basia będziemy w Gliwicach na Portalkonie w styczniu. Dalej, Boz, dzięki bardzo Arkadiusz za pytanie. Boz, witaj, jak będziesz kiedyś kupował sprzęt, daj znać, chętnie coś dorzucę. Jestem ciekawy, o co ci chodzi, bo ja mam raz na jakiś czas flirtuję z myślą, żeby zorganizować akcję na Wspieram To, żeby właśnie, że tak powiem, sfinansować trochę lepszy sprzęt do nagrywania. Ale powiem szczerze, to jest taka totalna, taka szalona myśl na zasadzie, a może kiedyś coś takiego zrobię, nie mam żadnego pomysłu na temat progów, nagród dla wspierających, nie mam w ogóle na to pomysłu.
Ale jeżeli o coś takiego ci chodzi, to to jest dobry przyczynek, żebym ja zadał wam pytania, czy waszym zdaniem Geek Factor jest na tyle dużym kanałem, moim zdaniem nie, ale może waszym zdaniem tak, jest to na tyle dużym i rozpoznawalnym kanałem, żeby <laughs> robić akcję na Wspieram To, która może okazać się sukcesem. Ja wiem, że Piotr Jasik z Game Troll TV robi raz do roku akcję na Wspieram To. No i pomimo tego, że no to jest jeden z dwóch tak najbardziej znanych wideorecenzentów gier planszowych w Polsce, no to on tam gigantycznych kokosów nie zbiera, on zbiera mniej kasy niż leci z Polski na Kickstartera do Dice Tower, taka ciekawostka na boku. Więc tym bardziej, jeżeli Game Troll nie zbiera tam nie wiadomo jakiej kasy, no to wątpię, żeby Geek Factor miał zbierać jakąś kasę, ale chyba, że o coś innego ci chodziło, chciałeś po prostu zażartować, to przepraszam. Q&A, zbliża się odcinek numer 300, czy szykujesz coś specjalnego? Widziałeś, co zrobiłem na odcinek 300, też czas po prostu bezlitośnie mało go było ostatnio. Czy oglądaliście polski serial Belfer? Nie, nie oglądaliśmy tego serialu, ale Belfer jakby wskoczył na listę. Mamy taką listę seriali, które chcemy koniecznie obejrzeć. Z polskich seriali no to na pierwszym miejscu jest Pakt, którego ciągle nie oglądaliśmy. Natomiast Belfer również na tej liście się pojawił. Ja jestem bardzo dużym fanem Macieja Stuhra, tak w ogóle. Więc no tak, chętnie bym to zobaczył, jeszcze nie oglądałem, ale my mamy masakrę ostatnio. Znowu wszystko się rozchodzi o ten głupi czas, my nie mamy czasu. Ostatnio znowu skończyliśmy oglądać Westworld i chcieliśmy wrócić do czegoś, co musimy nadrobić, jakiś Flash, Arrow, cokolwiek, mamy takie seriale do nadrobienia, ale zaczęliśmy oglądać Młodego Papieża. I teraz znowu wiem, że znowu sobie nadrobimy jeszcze większe zaległości z tymi wszystkimi innymi serialami. Więc Belfer jest na liście do obejrzenia, ale kiedy go faktycznie obejrzymy, to nie wiem. Dzięki Ci bardzo, Boz, za pytania. Malcolm Mark, siema, siema. Czy będzie na kanale recenzja Najeźdźców z Północy? Gra ufundowała się na kilka miesięcy temu. Ufundowała się, przepraszam, kilka miesięcy temu, na Wspieram To. I od razu do pytania się podłączył Marecki. Jestem za. Szczególnie omówienie zasad, bo grę wsparłem i lada dzień będzie. No ja jeszcze nie dostałem. Będzie. Ogólnie recenzja i wideoinstrukcja będą na kanale, ale nie jestem w stanie powiedzieć kiedy, bo ona podobno wczoraj miała do mnie wyjechać, ale nie dostałem informacji od InPostu, że wyruszyła w drogę paczka, więc nie wiem. Będzie, ale myślę to tak spokojnie z 2-3 tygodnie co najmniej. Watch It Played wiem, że zrobiło wideoinstrukcję z omówieniem zasad na Jeźdźców z Północy, więc jeżeli z angielskim wam po drodze, to śmiało możecie to obejrzeć. Waldemar Bartyna. Aha, dzięki. Nie wiem, czy ci podziękowałem, Marko, Mark i Marecki, dzięki wam bardzo za pytania. Waldemar Bartyna, dzięki wielkie za aktualności, polecenia filmowe. Z wielu już skorzystałem i nie żałowałem. Nie ma za co. A mam pytanie takie, jeśli można, w celu lepszego wasz poznania. Czym się zajmujecie zawodowo, jakie macie wykształcenie? A, kurczę, tak głupio mi mówić za Magota, bo się w sumie go nie spytałem, czy mogę. Ja jestem z wykształcenia, wykształcenie mam prawnicze, aczkolwiek totalnie nic z tym nie robię, więc nie proście mnie nigdy, żebym udzielał wam porad prawnych, <laughs> chyba że chcecie, żeby wyszło na waszą niekorzyść.
Więc wykształceniem prawniczym, ale mówię, skończyło się na magisterce i nawet nie poszedłem na aplikację, więc nic w tym kierunku nie robiłem. Mam jeszcze, skończyłem Warszawską Szkołę Filmową, Wydział Aktorski. To jest taka dwuletnia szkoła, którą założył Maciej Ślesicki z Bogusławem Lindą. I tam studia trwają 2 lata, więc ja zrobiłem tam cały ten kurs aktorski. A zawodowo w tej chwili pracuję w gigantycznej amerykańskiej korporacji finansowej na takim totalnie najniższym szczeblu, bo no niedawno zajmowałem się marketingiem i sprzedażą, najpierw w Gazecie Wyborczej, najpierw w takiej agencji marketingowej, potem w Gazecie Wyborczej, potem w Interii, a ostatnio stwierdziłem, że muszę się chyba przebranżowić i zrestartować, po prostu wszystko zresetować i od nowa spróbować z czymś zupełnie mi obcym. Spróbowałem z finansami i pracuję teraz właśnie w takiej korporacji, mówię na takim totalnie najniższym szczeblu. Więc to jestem ja. Moja żona natomiast również wykształcenie prawnicze, również z tym nie ma nic wspólnego zawodowo w tej chwili. Nie mogę powiedzieć w sumie, gdzie pracuję. Lepiej nie będę mówił, bo to różnie może być. Pracuję, zajmuję się, jest w tej chwili w marketingu, o tak, zajmuję się marketingiem w firmie, w której pracuję. Jeżeli Basia tam przy okazji jakiegoś przyszłego odcinka będzie tu siedziała, tak jak czasami, i stwierdzi, że mogę powiedzieć, to powiem. A Magot jest po studiach, chyba mogę powiedzieć, no, że skończył Politechnikę i Wydział ETI informatyczny. Coś. Nie wiem, jakie konkretne tam są kierunki, jeśli chodzi o informatykę, czy to jest jakoś tam podzielone, jaką ma specjalizację, ale wiem, że taki wydział skończył, no i w związku, że tak powiem, pracuje w branży, w zawodzie. Jesteśmy, no ciekawe pytanie w sumie, zawsze lepiej, tak mam nadzieję, że nie zdradziłem za dużo o mojej żonie i Magocie. Ale dzięki Ci bardzo za pytanie. Pyk. Sandra D. zadała pytanie i wiecie, jak ja pokazuję tutaj, jak robię pytania, jak odpowiadam na pytania, to tutaj wyświetla się treść pytania, screen taki z YouTube'a. No to zobaczcie teraz, jak się pojawi screen z pytaniem Sandry. Więc tak, to musi zniknąć gdzieś tutaj. O, dobra, jesteśmy. Więc tak, Sandra jeszcze w ogóle nie zadała pytania pod Geek Factor News, tylko zadała pytanie pod Video Shelfie, czyli pod tym 300 odcinkiem. I teraz lecimy z pytaniem od Sandry. Super odcinek, fajnie zobaczyć Was od kulis. Cieszę się bardzo, że Ci się podobało, Sandra. Czekam na recenzję Five Tribes. No będzie. Pytanie zadam tu, to twój debiut, więc proszę o wyrozumiałość. Pierwszy raz zadajesz pytanie? Na Geek Factor News? Mi się wydawało, że już się o coś pytałaś. Planujecie recenzję Seasons? Dostałem na gwiazdkę. B, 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 b. Stwierdzam, że może się Wam z Basią spodobać. Gra jest piękna. Tak, widziałem, że jest piękna. Widziałem na Instagramie om nom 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 noma. Obczajcie w ogóle blog kulinarny Sandry.
Wiesz co, widziałem, że wygląda ładnie, na razie nie. Nie wiem, nie chcielibyśmy w to zagrać i w sumie jakby wpadło w nasze ręce i mielibyśmy moment, to byśmy chętnie zagrali, ale na razie się na to nie szykuje się na to. Warto dać jej szansę. I skoro Martwa Zima tak się podobała, zrobicie reckę Długiej Nocy, jeżeli będzie czas. Jeżeli będzie na to czas, to chętnie, bo chcemy zagrać w Długą Noc i byśmy to chętnie wtedy wrzucili na kanał, ale to mówię, musimy czas na to znaleźć. Czy Magot mógłby wrzucić podobny filmik albo opowiedzieć coś o sobie, na przykład co to za epicki rękaw? Słuchaj, dzisiaj jadę do Magota nagrywać top 5 jego z roku 2016. Może przy okazji o sobie coś powie. Albo zachęcę go, żeby on z nami nagrał top 10 gier wszechczasów swoje i wówczas coś przy okazji powie o swoim rękawie. Inwazja super, czekam na recenzję, ale to się chyba nie doczekasz, wiesz? Bo Inwazji nie planuję robić recenzji. Na pewno, chyba że w nią zagram, ale to też długo, dużo czasu jeszcze minie, zanim w nią zagram. Jeżeli w nią zagram i stwierdzę, muszę się podzielić swoimi wrażeniami. Ale podejrzewam, że zanim ja w nią zagram, to Inwazja już totalnie wyjdzie z druku i ponieważ to tam Games Workshop się z FFG rozstało, to nie będzie do druków, więc jakiekolwiek recenzje i wideoinstrukcje Inwazji mogą być trochę bezcelowe. Zrobicie top gier, niewypałów gier, które was najbardziej zawiodły. Trolle czasami coś takiego wrzucają, fajna rzecz. Może? Czemu nie? Ja jestem taki, że ja lubię dużo gier. Ja naprawdę mi się bardzo dużo gier podoba i też starannie dobieram. Ja bardzo dużo czytam o każdej grze, zanim ją poproszę o egzemplarz do recenzji albo zanim ją kupię. Więc mi się rzadko zdarza, żebym się rozczarował. Ja co do zasady unikam gier, o których czytam i stwierdzam, to raczej mi nie podejdzie. Tych gier po prostu unikam. Bardzo robię długie, po prostu długie, długie badania nad grą, zanim się zdecyduję na to, żeby mówię, albo poprosić do recenzji, albo kupić. Więc rzadko się zdarza po prostu, że trafię na grę, która mi się nie podoba. Ostatnio co, no był Chromosom, Zombiaki Ameryki, tak? To są takie moje dwa rozczarowania z tego roku, ale tak to nie wiem, czy mógłbym, oczywiście, żebym mógł, ale może tak lepiej pozytywną energią. Co wy sądzicie, wszyscy widzowie oprócz Sandry, czy waszym zdaniem zrobienie listy takich top 5 gier, nie wiem, takich rozczarowań, przereklamowanych naszym zdaniem, czy takie coś byście chcieli obejrzeć? Jestem ciekawy waszego zdania. A w ogóle przegapiłem pytaniem, jakim... Jezus Maria, Sandra, że to by się chciało to wszystko pisać. Jakim kolorem pionków gracie? Ja gram niebieskim albo żółtym, bo ja jestem daltonistą, <laughs> więc ja potrzebuję czegoś bardzo mocno oczoebnego. A Basia gra zielonym, bo to jest Basi zielony kolor i zawsze jak gramy w towarzystwie i trzeba na początku wybierać kolory, to ja zawsze mówię stop, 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 ale te zielone to dla mojej żony, teraz wy możecie wybierać dopiero. Bo tak Basia uwielbia zielony, ja mówię albo niebieski, bo to jest mój ulubiony kolor, albo żółty, jeżeli na przykład widzę, że przyda mi się coś takiego mocno wyrazistego.
Ech, Black Mirror jest mega, warto obejrzeć. Ostatnio sobie próbowałem przypomnieć nazwę. Zapomniałem Black Mirror. Jeden z lepszych seriali, tak jak Stranger Things. Swoją drogę widzieliście The OA? Nie, nie widzieliśmy. Słyszeliśmy o opiniach, które zbiera, więc jest to na tej liście, o której wspomniałem, jak odpowiadałem na pytanie o serial Belfer. Też bym chętnie kiedyś zobaczył. Netflix trzyma poziom. Piszę na komórce, więc jakby było nieskładnie, bo przepraszam, było bardzo składnie. Bardzo długo, ale bardzo składnie. <laughs> Żartuję, bardzo lubię takie długie pytania. Pozdrawiam całą ekipę. Bardzo również Ciebie, Twojego męża i Twoją córeczkę Zosię. Bardzo gorąco wszyscy tu pozdrawiamy. To wszystkie pytania, które od Was dostałem. Jeżeli chcecie, żebym odpowiedział na jakieś Wasze pytania na antenie, zadajcie je w komentarzach pod tym filmikiem i za tydzień na nie odpowiem. I to chyba wszystko. Dzięki Wam bardzo za oglądanie i tradycyjnie chciałbym Was zaprosić do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim chciałbym Was zaprosić do oglądania i do grania. Dzięki bardzo i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!